Cześć, witajcie w drugim odcinku z kariery Mariana Januszewskiego. Dzisiaj postaramy się zagrać już pozostałe mecze Tarczy Europy. Miejmy nadzieję, że Marian w końcu strzeli bramkę. Myślę, że jest to jak najbardziej możliwe, dlatego przesymulujmy szybko kalendarz i lecimy dalej. Piątek, piątego lipca, mecz Wisła Płock, T S V Hartberg. Oczywiście zostaliśmy wystawieni w pierwszym składzie. Zajmujemy obecnie pierwsze miejsce w tabeli. Razem wła-, właśnie z T S V Hartberg, więc prawdopodobnie będzie to jedno z fajniejszych spotkań. Nie ma co owijać w bawełnę, widzimy się na meczu. Jesteśmy już na stadionie, zawodnicy rozgrzani, przygotowani, Marian również gdzieś tam już się plącze. Rozpoczynają przeciwnicy, a czekamy na pierwszy gwizdek. Gwizdał. Dobra, lecimy. Szybka kopaninka przez Austriaków. Znowu kopanina na środku boiska. Pod-, podawali. A, Rasak przejmuje piłkę. Daje Marianowi. Marian, ale dalekie podanie, dobre, świetnie, dostaliśmy punkcik oceny, wzwyż. Marian ma piłkę sam na sam z bramkarzem, strzela gol! Mamy gola. Marian strzeli bramkę, biegnij do kamery. Marian biegnij do kamery, nie w tą stronę, biegnij do kamery. W stronę kamery, tak jest, pokaż się światu, niech wiedzą kogo szukać. Bardzo dobrze, Marian. Albo dobra, nie pokazuj tego kartofla więcej. W sumie to bez sensu, więcej nie biegnij do kamery. Będziemy musieli wymyślić coś innego. Ależ tutaj fenomenalna jest ta akcja, naprawdę mi się podoba. Sam na sam z bramkarzem, strzał bezbłędnie, bramkarz wyciągnął się jak długi, ale nie był w stanie tego przejąć. Marian zdobywa bramkę. To panowanie, ten spokój. Ależ wyrwał trawy. No tak ciut wyżej ręka i by było po brameczce, ale dobrze, o jeszcze raz zbliżenie na kartofla. Nie, tym razem na zęby, nie, też na kartofla. Z daleka wygląda całkiem nie najgorzej, ale z bliska to no niestety, ale trzeba to trochę podpicować, bo to tak być nie może. Już prawie czterdziesta minuta, dalej się kopiemy. Tak jest, piłka w powietrze, piłka na główkę, Rzeźniczak, Ambrosiewicz, znowu Rasak, a Rasak sobie stanął, popatrzył, Ambrosiewicz, dobra, kończmy tę połowę, bo już nic z tego się nie wydarzy. Chociaż daj piłkę, daj piłkę, dobra. Dajmy do tyłu, a strzel sobie z daleka, pach. O, Marian! Marian, ty się rozkręciłeś. Jak ty tak będziesz dalej strzelał, to ja ci niestety będę musiał podciąć skrzydła i ustawić legendarny. Ale zwróćmy uwagę, jaki wspaniały strzał z odległości. Szybki zwodzik do tyłu, cyk, prawa nóżka i bach. I mamy bramkę, bramkarz znów bez szans. dwa do zera, obie bramki Mariana. Co tu dużo mówić, chyba rzeczywiście zaczyna rosnąć tam gwiazda. W końcu to kluczowy zawodnik, co prawda piętnastolatek, ale kluczowy zawodnik. No ja jestem fanem trenera, trener znów zadowolony, o to chodzi. Jeszcze T S V próbuje. Na skrzydełko, do środka. Prostopadłe podanie, o z tego coś może być. Podanie? Nie, z tego nie może być nic. Marciniak kończy tę akcję. Jeszcze tutaj próbują. Teraz sędzia kończy tę połowę. No muszę powiedzieć, że bardzo udana połowa. Marian zaskoczył mnie dość pozytywnie, szczególnie z tą drugą bramką. Nie sądziłem, że to wejdzie. To był taki strzał na pałę. O, jeszcze na dodatek zmora obrońców. Januszewski na skrzydle, dośrodkowanie. Tam czeka Milasius. Powiedzmy, że podawał. Rasak. Rasak jeszcze raz. E, przemilczmy to. I mamy kontrę. Kopf, Ostrak. Poda do Kopfa. Nie, zmyła. Dobra, sprytnie, fajnie.
Tadić, nie ten Tadić. Kop strzela. Już słyszę Szpakowskiego, jak mówi, że fatalnie przestrzelił. No niestety, nie był to celny strzał, ale zobaczmy, czy w sumie to było daleko, blisko. No w sumie niewiele chyba zabrakło, przynajmniej tak z tej powtórki wynika. Jeszcze raz załamany Kopf. Nie mazgaj się, chłopaki nie płaczą. Rasak rozrzuca do boku, tam jest Milasius. Milasius podaje bramkarzowi, pomylił za drużyny. Razem Merebaszwili na drugim skrzydle. Dośrodkowuje, tam ach, przejęta piłka. Jeszcze bramkarz wije, myli się, Merebaszwili strzela. Ajajajajaj. Minuta po doliczonym czasie, tu się już nic więcej raczej nie wydarzy. Dośrodkowanie, jeszcze bramkarz interweniuje. Myślę, że sędzia powinien kończyć ten... Tak jest, koniec meczu. Marian z dwiema bramkami, mecz jak najbardziej na plus. Lećmy dalej. Tutaj jeszcze poprawiliśmy sobie parę statystyk umiejętności. No nie ma co się dziwić, dziewięć trzy ocena meczowa, dwie bramki strzelone. Celność podań sześćdziesiąt dziewięć, strzałów sto procent. Zdecydowanie trzeba się skupić nad celnością naszych podań. A tak to myślę, że wio i do przodu. Myślę, że nie ma na co czekać. Jesteśmy teraz rozgrzani. Ostatni mecz z naszej tabeli to jest z Rotherhamem United, czyli teoretycznie, jak widzimy, z najsłabszym zespołem w naszej grupie, zero punktów w dwóch meczach. Teoretycznie my mamy już awans zapewniony, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie pozostaje mi nic innego, jak tak naprawdę przesymulujmy ten kalendarz i ruszajmy do boju, bo czas to pieniądz, a jak wiemy, Marian zarabiać musi. Co prawda może nie w Wiśle, ale kto wie. Coś wspominałem, że najsłabszy zespół, a póki co dziesiąta minuta, a my nie możemy wyjść z własnej połowy. Wesel strzel... Dobrze, bramkarz przynajmniej ratuje nam skórę, bo byłoby bardzo ciężko. Crooks z piłką, znów nas atakują. Wessel, znów Crooks, zagrywa do skrzydła. No nie jesteśmy w stanie od piętnastu, od dwunastu minut wyjść z naszej połowy. McDonald. McDonald wystawia do Lindsaya. Lindsay strzela, bramkarz broni. Jeszcze Uryga ratuje nas po dobitce. Co tu się wydarzyło? Zobaczmy to jeszcze raz. Uryga z końcem korków nas wybronił. Dosłownie uratował nam nasze dupy, taka prawda. Wznowienie z narożnika. Uryga wybija. Hasti. Hasti strzela, znów słupek. Udaje się. A i tutaj Wessel, niestety. No niestety nie da się tak bronić cały czas. Po prostu byliśmy pod ostrzałem artyleryjskim, strzelali, strzelali, strzelali. Potem zaczęli obijać słupki, aż w końcu piłka wpadła do siatki. Brawa dla, naszego, dla naszych przeciwników. Strzelec był w miejscu, w którym się znaleźć powinien i po prostu dobił piłkę. Nasz bramkarz nie miał najmniejszych szans, żeby to obronić. No i mamy jeden zero. Januszewski czaruje na środku boiska, bo cena nie za wysoka. Znowu Januszewski zagrywa do Zawady. Zawada... O, ale siła, ale moc. Januszewski strzela. Mogło być jeden jeden, ale Januszewski sprawdził wytrzymałość słupka zawodników Rotherhamu. Merebaszwili na skrzydle. Zagrywa do Zawady. Zawada... O, jest! Zawada taki koks. Przepchnie każdego w tej drużynie. Ale niestety strzał prosto w rękawice bramkarza. Stępiński na skrzydle. Zagra do naszego mocarza. Nie, przelobował go. Do Merebaszwiliego. Niestety. Nie mamy bramki. Marian prosi o podanie. Co teraz zrobi? Sztuczka techniczna. Marian z całej siły. O, przyrąbał.
To, to musiało zaboleć, ale niestety ta akcja i tak, i tak nic nie przyniosła. Rotherham kontratakuje. Ja przyznam szczerze, że się trochę boję tego, bo miało być łatwo, a jest ciężko. Wchodzi w pole karne jak do siebie, dośrodkowuje, strzela. <laughs> Nie, nie ma bramki. No może teraz my coś poczarujemy. Januszewski poprosił o piłkę, przyspiesza, ale tutaj pań, panie sędzio, ciągnie. Nieważne, prostopadła piłka do Angielskiego. Angielski wchodzi w pole karne, strzela. Gol! Angielski w końcu daje nam remis. Brawo! Januszewski z asystą, o to chodziło. Co prawda nie jest to bramka, ale asysty też są istotne. W końcu jesteśmy środkowym pomocnikiem ofensywnym i naszą pracą jest dostarczanie piłki po to, by napastnik mógł to wykończyć. Dobra postawa i tak grajmy. Teraz szybko odróbmy tę stratę. Jeszcze raz powtóreczka. Zobaczmy, gdzie on tutaj to strzelił. Między bramkarzem a słupkiem. No, bramkarz mógł się lepiej zachować. Myślę, że to było do obrony, ale nie jest istotne. I znowu nasz trener, znów jest zadowolony. O to chodzi. Radosny trener zmienia nam pozycję na lewego napastnika, tylko co z tego, jak my kondycyjnie to już leżymy i kwiczymy. Uryga jeszcze strzela, ale to nic nie daje i mamy nadal remis. My już w zasadzie to umieramy, ale jeszcze dostajemy piłkę. Podanie do Angielskiego. Czy będzie Angielski do nas? Rękawice bramkarza. No niestety. Szkoda, bo mogła być to bramka, mogło być dwa jeden. Mogło być piękne odwdzięczenie się Angielskiego, ale niestety. No i schodzimy z boiska. Marian niestety nie ma siły na kontynuowanie, ale jest dziewięćdziesiąta minuta, nic tu się już tu raczej nie zmieni. jeden do jednego. I udało się, zakwalifikowaliśmy się do półfinału. Myślę, że w takim razie ten, ten mecz będzie o wiele ciekawszy, bo poziom powinien... Co? Co? Wisła Płock jeden, Rotherham United trzy. W jaki magiczny sposób do tego doszło, ja się pytam. Przecież to jest niemożliwe. Schodziliśmy, to był już doliczony czas gry, początek doliczonego czasu gry. I w jakiś dziwny, niepojęty sposób nagle nic z tego nizowego Rotherham wygrywa trzy do jednego z nami. I to jest właśnie realizm FIFA. Aż ręce opadają. Nie do wiary, no jeden do trzech. No aż patrzeć na to nie mogę, nie wiem jak do tego doszło. Jeszcze sprawdźmy to w kalendarzu, może to jest jakiś błąd w sztuce. Nie, porażka trzy jeden. Marian, wychodzimy. Nie no, żartuję oczywiście. Skupimy się na tej grze w tej Wiśle i będziemy musieli popracować nad kondycją, żeby nas trener nie zdejmował w żaden sposób z boiska, bo to tak być nie może. Tutaj jeszcze mamy trening, no to standardowo po prostu przesymulujemy, na razie nie będziemy nic zmieniać, czyli weźmiemy poprzednie ustawienie. Może teraz będzie trochę lepiej ocenowo B C C C A. No dobra, niech będzie. Myślę, że jest progres, bo poprzednim razem, o ile dobrze pamiętam, to było D. No Wisła Płock jeden, Rotherham trzy. Symulujmy dalej, jedźmy z tym meczem, to po prostu tak być nie może. Ja jestem załamany, no. Schodzić z przy remisie, a przegrać trzy jeden. Jeszcze dostaliśmy wiadomość, a to standardowa wiadomość, że będziemy mogli zagrać dla naszej reprezentacji. No, jak się troszeczkę bardziej rozwiniemy, to na pewno tak. Chwilowo Nie mamy kondycji, by grać dziewięćdziesiąt minut praktycznie dzień po dniu. I oto witam Was na półfinałowym meczu Wisła Płock F C Sochaux. Tradycyjne już oczekiwanie na pierwszy gwizdek i ruszamy do boju o finał. Merebaszwili na skrzydle, podaje do Mariana. Marian zagrywa do Furmana, Furman do Kuźwika. Kuźwik nam oddaje, my strzelamy. Marian strzelił w bramkarza. Marian, strzelamy obok, a nie w bramkarza. Merebaszwili na skrzydle, zagrywa do Mariana. Co zrobi Marian? Marian z powrotem oddaje Merebaszwiliemu. Merebaszwili dośrodkowuje, tam jest Milasius. Milasius kombinuje do Kuźwika. Kuźwik strzela! Słupek! Jeszcze w Milasius dostał w dziób, ale niestety ta piłka poleciała nie tam, gdzie trzeba. Załamany, nie, chociaż nie, Kuźwik tutaj spoko, na luzie. On wie, nie, te, nie takie akcje już paprał. Januszewski czaruje. Podanie do Kuźwika. Kuźwik co zrobi? Będzie strzelał? Nie, podaje do Mariana. Marian strzela. Nie, wbiega w bramkarza. Marian, nie uciekaj, nie bój się bramkarza. Marian zbiega na skrzydło. Podanie do Merebaszwiliego. Merebaszwili się zatrzymuje. Marian wybiega mu z powrotem. Tak jest, dobra, Marian dostał piłkę. Zadanie do Ambrosiewicza. Ambrosiewicz do Furmana. Furman sprawdził bramkarza. Ambrosiewicz z piłką. Podaje do Merebaszwiliego. Tutaj Januszewski. Januszewski czaruje. Do tyłu, do tyłu, dobra. Strzela. Kuźwik! Co ty tu robisz? Stefańczyk z autu. Daleki wyrzut. Ambrosiewicz. Januszewski. Podanie do Rasaka. Rasak oddaje piłkę. Januszewski. Strzał po ziemi. Zigi broni. Oj, za prosty strzał dostaliśmy podkręcenie plus jeden. Też fajnie. Teraz z lewego skrzydła Milasius do Zawady, ale Zawada przegrywa pojedynek nasz Cox. Rasak do Ambrosiewicza. Rasak, Ambrosiewicz, Rasak. O, chłopaki pograją sobie, widzę, w ping-ponga. Dobrze. Może do przodu? Nie, pograjmy na czas dalej pod bramką. Jest remis, chłopaki. Podajcie tę piłkę, dobrze. Januszewski, dobrze. To wy sprytni, teraz dośrodkujmy. Tak? Nie, bramkarz był sprytniejszy. A szkoda, bo tutaj Zawada już się czaił na tą bramkę. Marian na środku boiska. Podań, no Marian z takimi podaniami to ja nie wiem, co ty chcesz w życiu robić. Dobra, mamy do Rasaka, znowu Marian. Marian, podaj Zawadzie, może coś wykombinuj. Dobrze, Zawada. Marian wbiega w pole karne, dostaje podanie, strzela! Gol! Mamy bramkę, w końcu zaczynamy prowadzić. osiemdziesiąta ósma minuta, Marian daje prowadzenie swojemu zespołowi. Odpala motorynkę i leci do publiczności. No tak zdobywa się fanów. Poza tym fenomenalne podanie Zawady, naszego drużynowego koksa. Zobaczmy to jeszcze raz z powtórki. Idealnie wkręcona piłka, tylko teraz żeby nas trener nie zdjął, bo z tego co widziałem na paseczku, to my znów umieramy. Płuca mamy wyplute na murawie, ale może się uda i dociągniemy ten wynik. Polska drużyna cały czas próbuje odrobić stratę jedną bra- jednej bramki, ale no niestety nasza obrona jest nieugięta i dzięki temu wygrywamy ten mecz. Sędzia właśnie zakończył to spotkanie. Marian Januszewski, ten filigranowy, niepozorny piętnastolatek, daje awans Wiśle Płock do finału. Tutaj jeszcze widzimy tabelkę podsumowującą mecze półfinałowe. I naszym przeciwnikiem w finale będzie F C Ingolstadt, które pokonało T S V Hartberg, czyli drużynę z naszej grupy.
trzy do jednego. No, muszę powiedzieć, że to jest dość mocny wynik, ambitny. Ciekawe w takim razie, czy Wisła Płock z Marianem na pokładzie stawi opór, a może nawet i sięgnie po pierwsze trofeum. Znajdujemy się już w centrali, przed meczem finałowym. Ingolstadt Wisła Płock. O! Jak to ładnie wygląda. Januszewski daje zwycięstwo klubowi Wisła Płock. Ale wracając do tematu, mecz finałowy oraz debiut na Mariana w Ekstraklasie zagramy już w następnym odcinku. A teraz, jeśli macie jakieś sugestie, to zostawcie je w swoich komentarzach pod tym filmem i pamiętajcie o łapce w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. Zasubskrybujcie też kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka naszej małej telenoweli z Marianem w roli głównej. I cóż, do usłyszenia w przyszłym odcinku. Cześć!